Na skraju spokojnej dzielnicy, gdzie domy oddzielone były od siebie tujami i cienkimi ogrodzeniami, a letnie wieczory pachniały skoszoną trawą i cichym radiem sączących się z otwartych okien, mieszkała Kalina. 22 lata, może ciut więcej, może trochę mniej. Trudno było stwierdzić, bo jej oczy miały w sobie coś starszego niż jej wiek. Intensywność, świadomość i tę osobliwą bezczelność, która nie mówiła wprost, ale dawała się odczuć między gestami i spojrzeniami. Z okna swojego pokoju widziała ogród sąsiada, pana Marka, lat 45, ojciec jej koleżanki z podstawówki, z którą dawno już nie utrzymywała kontaktu. Marek miał w sobie spokój człowieka, który przeżył wystarczająco wiele, by nie musieć niczego udowadniać. Samotny, elegancki mimo codzienności, zawsze z rękawami podwiniętymi do łokci, odsłaniającymi opalone przedramiona. Pielęgnował swój ogród z taką uważnością, jakby każda roślina była wspomnieniem. Kalina nigdy nie patrzyła na niego jak na sąsiada. Od miesięcy był dla niej czymś w rodzaju zagadki. Obiektem przyciągania, którego nie próbowała już tłumaczyć. Gdy przechodziła obok jego ogrodzenia, wiedziała, że ją obserwuje. Nie bezczelnie. Z ciekawością. Może z tęsknotą za czymś, co nie powinno go interesować. Ona pakowała walizki. Warszawa czekała. Studia, stypendium, nowy etap. Jej matka płakała, ojciec przynosił kolejne kartony, ale jej myśli nie krążyły wokół tego, co zostawi, tylko wokół jednego pytania. Czy Marek zauważy, że znika? Na 3 dni przed wyjazdem, w sobotę, kiedy słońce jeszcze nie zdążyło zniknąć za dachami, podeszła do jego furtki. Bez słowa, bez planu. Marek właśnie podlewał kwiaty. Obrócił się i spojrzał na nią z zaskoczeniem, które zaraz przemieniło się w coś bardziej złożonego. Kalina, powiedział cicho, jakby jej imię smakowało mu na języku. Wszystko w porządku? Stała z rękami w kieszeniach jasnej sukienki. Wiatr poruszał materiałem, który leciutko muskał jej uda. Jej spojrzenie było zuchwałe, ale w oczach tliło się coś, czego nie potrafił odczytać. Jeszcze nie. Potrzebuję spróbować czegoś przed wyjazdem, powiedziała i zrobiła krok w jego stronę. I ty mi to dasz. Słowa wisiały między nimi jak zapach bzu późną wiosną. Duszny, gęsty, oblepiający skórę. Nie odpowiedział. Spojrzał na nią uważnie. Przypatrywał się jej tak, jakby dopiero teraz widział ją naprawdę. Nie jako dziewczynkę z sąsiedztwa, ale jako kobietę. Zaprosił ją gestem ręki, nie mówiąc nic. Weszła do ogrodu. Ziemia pod jej stopami była miękka, pachniała podlewaną trawą i wieczorem.
Szli powoli, nie dotykając się, ale ich cienie, długie, rozciągnięte przez niskie słońce, splatały się na murku pod jabłonią. Usiadła pierwsza, on obok niej. Ich ramiona się nie stykały, ale powietrze między nimi drgało. Kalina czuła, jak jej serce bije zbyt głośno. Marek, choć spokojny, oddychał głębiej. Wiedziałeś, że cię obserwuję? Zapytała. Zerknął na nią. Powoli. Bez uśmiechu. Oczywiście. I że myślę o tym, jak pachnie twoja skóra. Jego gardło poruszyło się nieznacznie. Milczał. Powiedz coś, zażądała, przesuwając dłonią po gładkiej powierzchni muru, jakby szukała pewności pod palcami. Myślałem, powiedział w końcu, że wyjedziesz, a ja zostanę tylko wspomnieniem z okna. Kalina przechyliła głowę. Jej włosy opadły na ramię, miękko jak fala. Może zostaniesz czymś więcej. I wtedy ich spojrzenia spotkały się w linii, która już nie miała granicy. On był starszy, ona młodsza, ale napięcie, które działo się między nimi, nie znało dat ani definicji. Było w niej oczekiwanie. W nim opór, który topniał z każdą sekundą. Nie dotknęli się jeszcze, ale ich oddechy były coraz płytsze. Marek odwrócił wzrok pierwszy. Powoli, jakby coś w nim pękało. To niebezpieczne, Kalina. Wiem. Nie powinienem. Wiem. Ich dłonie spoczywały blisko. Tak blisko, że jeden ruch mógłby je złączyć. Ale ten moment nie miał jeszcze nadejść. Ona czuła to napięcie jak pulsujące ciepło między żeberkami. On siedział sztywno, jakby każda część jego ciała walczyła z tym, co nieuchronne. I wtedy ona pochyliła się lekko. Powoli. Jej włosy dotknęły jego ramienia. Wciąż milcząc, przysunęła się jeszcze odrobinę. Jego zapach, ciepły, z nutą mydła i dymu, uderzył ją jak fala. Czuła, jak drży, ale nie z lęku. Chciałabym zapamiętać, wyszeptała, jak wygląda moment, w którym mężczyzna jeszcze się waha, ale za chwilę już nie będzie mógł. Marek zamknął oczy. Jego twarz była blisko. Bardzo blisko. Czuł jej ciepło, jej oddech na swojej szyi. Jej obecność paliła go od środka. Kiedy znów otworzył oczy, spojrzał na nią tak, jakby próbował zapamiętać każdy szczegół jej twarzy. Oczy, usta, drobne piegi na policzku. Ich czoła niemal się stykały, ale jeszcze nic się nie wydarzyło. Jeszcze. Ich ciała trwały w bezruchu, ale powietrze pomiędzy nimi aż drżało od niewypowiedzianych myśli. Cień jabłoni tańczył na jej szyi, kiedy lekki podmuch wiatru poruszył gałęziami nad ich głowami. Siedzieli pod drzewem, które przez lata służyło jako ozdoba ogrodu i schronienie przed słońcem. Ale tej nocy stało się świadkiem czegoś znacznie bardziej kruchego, głębokiego. Czegoś, co nie miało jeszcze nazwy, ale rozkwitało w ich spojrzeniach, w dłoniach leżących zbyt blisko, by dalej milczeć.
Kalina przesunęła się o centymetry, ledwo dostrzegalnie, ale wystarczająco, by jej ramię dotknęło jego. Czuła przez materiał jego koszuli ciepło, które było bardziej dotykiem niż rzeczywistością. Oddech zatrzymał się jej w gardle. Gdy spojrzała na niego z boku, zauważyła napięcie w linii jego szczęki, ledwo widoczny grymas, jakby wewnętrzna walka z każdą sekundą stawała się bardziej brutalna. Marek, szepnęła, z precyzją, jakby jego imię było słowem zaklęcia. Ja nie potrzebuję żadnych deklaracji. Ja potrzebuję tylko tej jednej chwili. Przed wyjazdem. Przed Warszawą. Przed tym, jak wszystko stanie się inne. Nie odpowiedział, ale jego dłoń, do tej pory leżąca biernie na jego kolanie, uniosła się. Powoli. Bez pośpiechu. Jakby każde zgięcie palców było pytaniem o zgodę. Dotknął jej dłoni, najpierw tylko koniuszkami palców, muskając jak skrzydło, potem mocniej, z czułością mężczyzny, który wie, że to może być pierwszy i ostatni raz. Kalina przymknęła oczy. Czuła, jak przez jej ciało przechodzi fala ciepła, jakby jej skóra otwierała się na ten jeden gest. Świat zwolnił. Trawa pachniała bardziej intensywnie, dźwięki wieczora przygasły, a wszystko, co miało znaczenie, zamknęło się w dotyku jego palców na jej dłoni. Nie wiesz, co ze mną robisz, powiedział niskim, zachrypniętym głosem. Otworzyła oczy. Uśmiechnęła się delikatnie, ale jej spojrzenie było twarde, pewne. Wiem dokładnie. Marek nachylił się powoli. Ich ciała zbliżyły się jeszcze bardziej, aż jego usta niemal dotknęły jej czoła. Zawahał się. Palce na jej dłoni drgnęły. Ciepło, które płynęło między nimi, stało się elektryczne, niemal trudne do zniesienia. W tej ciszy nie było już nic bezpiecznego. Ich ciała znały odpowiedź wcześniej niż ich umysły i wtedy bez żadnego ostrzeżenia pocałował ją. Nie gwałtownie. Nie jak ktoś, kto pragnie, ale jak ktoś, kto nie mógł już dłużej czekać. Jego usta były miękkie, ciepłe, pachniały herbatą i wieczorem. Kalina zamarła na ułamek sekundy, ale potem rozluźniła się, otworzyła usta, oddała pocałunek w całej jego intensywności, nieśmiałości i pewności jednocześnie. Ich ciała przesunęły się ku sobie instynktownie. Dłonie, które do tej pory badały granice, teraz splatały się pewnie. Pocałunek pogłębił się, z każdą sekundą bardziej szczery, pełen tego, co przez miesiące nie zostało wypowiedziane. Kalina czuła, jak jej serce przyspiesza, jak jej oddech staje się urywany, jak jego dotyk roztapia ją od środka. Gdy się odsunęli, tylko na moment, ich twarze pozostały blisko. Czoło przy czole, oczy zamknięte. Powiedz, że to się nie dzieje tylko dlatego, że wyjeżdżasz, szepnął. Dzieje się dlatego, że wreszcie jesteś gotowy to przyjąć, odpowiedziała. Zamilkli.
Ale już nic nie trzeba było mówić. Jej dłonie sięgnęły jego szyi, przesunęły się po karku, aż do ramion. Czuła fakturę jego skóry, twardość mięśni, ale też ten lekki dreszcz, który pojawiał się, gdy jej palce przesuwały się powoli, z ostrożnością, która jednocześnie była wyzwoleniem. Marek przysunął ją do siebie, mocno, ale bez przemocy. Jakby próbował ukryć ją w sobie, zamknąć w ramionach przed czasem, przed odjazdem, przed rzeczywistością, która jutro znowu wszystko rozdzieli. Kalina wtopiła się w ten gest. Jej dłonie znalazły miejsce pod jego koszulą, dotykając skóry, która była ciepła i żywa. Z każdym wdechem stawała się bardziej znajoma. Ich pocałunki były teraz powolne, głębokie. Jakby każde spotkanie ust było osobnym rozdziałem historii, którą musieli opowiedzieć sobie nawzajem. Nie było w tym pośpiechu. Było tylko głębokie pragnienie poznania się nawzajem, palcem po linii żuchwy, ustami po fragmencie szyi, dłonią po krzywiźnie pleców. Siedzieli tak jeszcze długo, wtuleni w siebie, oddech z oddechem, ciało z ciałem. Kalina opierała głowę o jego klatkę piersiową, a Marek kreślił niewidzialne ścieżki po jej plecach, jakby próbował wyryć jej obecność w swoich dłoniach. Pamiętasz, jak miałam 12 lat i zgubiłam kota? Zapytała cicho. Zaśmiał się pod nosem. Oczywiście. Przychodziłaś codziennie do mojego ogrodu, pytając, czy nie widziałem czarnego cienia między tujami. Już wtedy lubiłam twój głos. Marek milczał, ale jego ramiona objęły ją mocniej, jakby ten szczegół był zbyt kruchy, by puścić go mimochodem. A teraz? Zapytał po chwili. Co będzie po Warszawie? Kalina uniosła głowę. Jej twarz była blisko jego. Spojrzała na niego tak, jak kobieta patrzy na mężczyznę, którego naprawdę widzi. To zależy od ciebie, powiedziała. Bo ja już wiem, czego chcę. I kogo. Zapadła cisza, ale już nie była to cisza niepewności. Była to cisza decyzji, której żadne z nich nie musiało wypowiedzieć. Ich ciała zrobiły to wcześniej, miękkością dotyku, głębią pocałunku, ciepłem, które teraz nie chciało już odejść. Noc nadeszła niepostrzeżenie, cicha i ciepła, owijając ogród miękką ciemnością, przetykaną tylko złotymi plamami światła sączącego się z okien domu Marka. Oboje nie zauważyli, kiedy niebo przestało być błękitne, a stało się atramentowe, kiedy śmiech sąsiadów ucichł, a powietrze zaczęło pachnieć ciszą i zapowiedzią czegoś, co dopiero miało się wydarzyć. Kalina siedziała z podciągniętymi nogami na murku. Bosa, jej stopy dotykały zimnej trawy. Sukienka zsunęła się z ramienia, odsłaniając smukły obojczyk i delikatną linię karku, który wydawał się aż nazbyt podatny na dotyk, jakby skóra tam była cieńsza, bardziej czuła.
Marek stał obok, oparty o drzewo, obserwował ją w milczeniu. Jego spojrzenie było inne niż wcześniej, głębsze, jakby już nie widział w niej dziewczyny z sąsiedztwa, ale kobietę, która nie tylko odeszła od dzieciństwa, ale wręcz je z siebie zrzuciła. Między nimi nie było już dystansu. Przeszli przez niego, bez słów, bez wyjaśnień. Teraz każde spojrzenie stawało się dotykiem, a każda cisza pieszczotą. Kalina uniosła wzrok. Spojrzała mu w oczy z takim spokojem, który w niej nie istniał jeszcze kilka godzin temu. Ale teraz, po tym, co się wydarzyło, po pocałunku, po tym cichym przyjęciu siebie nawzajem, była inna, odważniejsza, bardziej naga, choć wciąż w ubraniu. Mogę zostać jeszcze chwilę? Zapytała. Marek tylko skinął głową. Jego ręka uniosła się i zanim dotknął jej policzka, zawisła w powietrzu, pytając. Kalina przesunęła się bliżej. Sama, bez zaproszenia. Przyjęła jego dłoń na swoją skórę z naturalnością, która rozbrajała. Gdy jego palce musnęły jej linię szczęki, po kręgosłupie przeszedł jej cichy dreszcz. Ten sam, który od tygodni rodził się pod powierzchnią, czekając na moment, by wydostać się na światło dzienne. Czuję się przy tobie, jakbym dopiero teraz była prawdziwa, wyszeptała. A ja... Zaczął, ale urwał. Bo jak miał powiedzieć, że przez lata zapomniał, jak pachnie skóra młodości? Jak brzmi oddech kobiety, która się nie boi, ale drży z pragnienia? Nie musiał kończyć. Kalina już wiedziała. Ich ciała przyciągały się teraz z siłą, której nie dało się już zatrzymać. Gdy wstał i wyciągnął do niej rękę, nie wahała się ani przez moment. Poszła za nim przez ogród, miękkim krokiem, lekko, prawie tanecznie. Dłonie splecione, jakby robili to od zawsze. W domu panował półmrok. Marek nie zapalił światła. Tylko lampka przy kanapie rzucała ciepły złoty blask, rozlewając się na ścianach jak miód. Zatrzymali się w przedpokoju, stając naprzeciwko siebie. Cisza między nimi była gęsta, jak powietrze przed burzą. Kalina przycisnęła czoło do jego piersi, objęła go powoli, a jego dłonie oplotły jej plecy. Nie śpieszyli się. Każdy ruch był przyzwoleniem. Każdy oddech wyznaniem. Nie chcę, żebyś traktował to jak pomyłkę, powiedziała nagle. Nie jestem impulsem, nie jestem chwilą słabości. Nie jesteś, odpowiedział od razu. Jesteś jak echo czegoś, o czym zapomniałem, że istnieje. Ale co teraz nie pozwala już zasnąć. Ich usta znów się odnalazły, tym razem bez zawahania, bez oporu. Pocałunki stawały się dłuższe, wilgotniejsze, pełniejsze. Kalina przylgnęła do niego całym ciałem, a on objął ją tak, jakby jego ramiona były jedynym miejscem, gdzie mogła naprawdę oddychać.
Gdy przesunął dłoń wzdłuż jej pleców, aż do linii bioder, poczuła, jak napina się w niej napięcie tak intensywne, że ledwo zdołała utrzymać oddech. Jego dotyk był jak rozżarzone szkło, które sunęło po jej skórze i pozostawiało ślad tam, gdzie tylko sięgnął. Ich ruchy stały się powolnym tańcem. On prowadził, ale ona ani przez chwilę nie była bierna. Ich ciała spotkały się jak dwa bieguny, które czekały zbyt długo. Każde muśnięcie skóry o skórę przypominało coś na kształt modlitwy, pełne drżenia, zachwytu, ulgi. Kalina odchyliła głowę, a Marek zanurzył twarz w jej szyi. Czuła jego oddech, ciepły i nierówny. Czuła, jak jego palce zaciskają się na jej talii. Każdy fragment ich ciał przylegał do siebie z bolesną precyzją, jakby każde oddzielenie mogło teraz rozedrzeć ich na strzępy. Gdy przenieśli się na kanapę, on usiadł pierwszy, a ona opadła na niego, jakby była częścią jego ciała. Ich nogi splątały się, jej biodra oparły o jego uda, ich oddechy znów stały się wspólne. Nie było już nic, co mogłoby ich zatrzymać. Nie słowa, nie moralność, nie czas. Byli tylko oni. Ich pocałunki były teraz cięższe, głębsze, z cichym jękiem gdzieś między nimi. Kalina odchyliła się lekko, by spojrzeć mu w twarz. Widziała w jego oczach zachwyt, uwierzenie i coś jeszcze, delikatność, której się nie spodziewała. Był mężczyzną, którego znała z widzenia od dziecka, ale w tej chwili był kimś zupełnie innym. Był dla niej. Nie zapomnę, wyszeptała, a jej usta znów odnalazły jego. W tej chwili nie liczyło się nic więcej. Ani to, co było przedtem, ani to, co miało nadejść. Było tylko to, dwoje ludzi, którzy pozwolili sobie poczuć. Poranek zastał ich splecionych w miękkim półmroku salonu, wciąż otulonych ciepłem siebie nawzajem, z ciałami wtulonymi tak blisko, jakby od wieków do siebie należeli. Marek oddychał spokojnie. Jego dłoń leżała bezwiednie na gołym ramieniu Kaliny, a jej palce rysowały ciche, nieme ścieżki po jego torsie, jakby próbowała zapamiętać każdy kontur, każdy detal, który mógłby umknąć, gdy wsiądzie do pociągu. Za oknem świat nabierał barw dnia, ale w środku czas wciąż pozostawał zawieszony. Miękki, gęsty, pełen niedopowiedzianych słów i pragnień, które nie potrzebowały już tłumaczenia. Miałam jechać dziś rano, powiedziała cicho, nie odrywając twarzy od jego piersi. Marek poruszył się lekko, przesuwając dłonią po jej plecach, jakby chciał uciszyć samo wspomnienie tego faktu. Ale jesteś tutaj. Jestem. Nie dodała, że tylko na chwilę. Nie powiedziała, że bilety leżą już spakowane, że torba czeka w przedpokoju. Nie chciała niczego zamykać. Jeszcze nie teraz. Ich rozmowy po nocy nie miały tej napiętej drapieżności, która budowała się między nimi wcześniej. Teraz były jak ciepłe krople spadające z liści po deszczu, powolne, wyczekane, niespieszne. Było w tym coś intymnego, nawet bardziej niż w dotykach. Słowa po nocy stają się bowiem inne, prawdziwsze.
Marek uniósł się lekko, by spojrzeć jej w oczy. W jego spojrzeniu było coś nowego, mieszanka niepokoju i akceptacji, której nie potrafiła jeszcze nazwać. Czoło mu się lekko zmarszczyło, ale dłoń pozostała spokojna. Boję się, że to, co się wydarzyło, zostanie tutaj, w tych ścianach, że wyniesiesz ze sobą tylko obraz jednej nocy. Kalina uśmiechnęła się, ale ten uśmiech był miękki, bardziej melancholijny niż radosny. Nie potrafiłabym, bo nie była to tylko noc. Podniosła się, usiadła na kanapie, naciągnęła na siebie miękki sweter, a jej włosy opadły na twarz w nieładzie, który Marek natychmiast zapragnął uporządkować palcami. Ale nie zrobił tego, po prostu patrzył. Kalina wstała, podeszła do okna. Promień słońca padł na jej twarz i przez krótką chwilę wyglądała jak obraz. Lekko zamyślona, z oczyma spuszczonymi w dół, z ustami rozchylonymi, jakby szeptała coś tylko dla siebie. Marek, odezwała się po chwili, nie odwracając się. Czy to może przetrwać? A czy chcesz, żeby przetrwało? Odwróciła się powoli. Jej spojrzenie było pełne sprzeczności. Pewności, że to, co zrobili, miało sens i niepewności, czy świat poza tym domem je zrozumie. Chcę tylko, żebyś wiedział, że to nie było na pożegnanie. Że nie użyłam cię, by coś poczuć przed ucieczką do nowego życia. Nie sądziłem, że tak było, odparł cicho. Ale to, co między nami... Kalino, to nie będzie proste. Zbliżyła się. Jej stopy poruszały się cicho po drewnianej podłodze, jakby dźwięk kroków mógł zburzyć kruche napięcie. Usiadła obok niego, wzięła jego dłoń w swoje. Przyciskała ją do swojego serca. Wiem, ale nie chcę prostych rzeczy. Zamilkli. Ich dłonie spoczywały splecione na jej kolanach, jakby przysięgały sobie coś w milczeniu. Później Marek zaproponował, by razem poszli na spacer. Nie chcieli jeszcze się rozstawać. Ogród opuścili w ciszy, a przez krótki odcinek szli bez słów, tylko z delikatnym dotykiem palców, muskających się co jakiś czas, niepewnych, jakby sprawdzali, czy noc się nie przyśniła. Zatrzymali się dopiero na skraju lasu, gdzie drzewa tworzyły gęsty baldachim, a światło przeciekało przez liście jak płynne złoto. Tam, otuleni zapachem ściółki, rozgrzanego mchu i odległego dymu z komina, przysiedli na starym pniu, twarzą do siebie. Kalina pochyliła się lekko, jej włosy opadły jak kurtyna, oddzielając ich twarze od świata. Jeśli mnie pocałujesz tutaj, Marek, to znaczy, że nie będziesz mógł już się wycofać, bo to nie będzie już tylko noc, ani ucieczka. To będzie początek.
Spojrzał jej głęboko w oczy, a potem przysunął się bez słowa. Jego usta dotknęły jej z taką czułością, że zadrżała cała. To nie był już pocałunek zbudowany na napięciu czy nagłej decyzji. To był pocałunek zbudowany z obietnicy. Ich ciała przylgnęły do siebie, otoczone chłodem porannego lasu i ciepłem własnych oddechów. Marek objął ją ramionami, przyciągnął do siebie, jakby chciał w niej ukryć coś, czego sam nie umiał jeszcze nazwać. Czas znów stanął. Gdy wrócili do domu, Kalina spakowała ostatnie rzeczy. W jego kuchni czekała już kawa. Siedzieli przy stole, milczący, ale bez smutku. W spojrzeniach był spokój. Kiedy się zobaczymy? Zapytał. Wtedy, gdy nie będziemy już musieli zadawać tego pytania. Odpowiedziała, wkładając ostatnią książkę do torby. Ich spojrzenia spotkały się jeszcze raz i w tym spojrzeniu było wszystko. Decyzja, pożądanie, zaufanie i nuta tęsknoty, która dopiero miała przyjść. Gdy Kalina wyszła za próg, Marek nie zatrzymał jej, ale jeszcze długo stał w drzwiach, czując na palcach smak jej skóry, zapach jej włosów i echo szeptu, który nie brzmiał jak koniec, brzmiał jak początek. Mijały dni, które Kalina liczyła nie kalendarzem, lecz milczeniem telefonu, brakiem ciepła dłoni, której już nie mogła dosięgnąć przez okno sąsiedniego ogrodu. Warszawa pochłaniała ją powoli, hałasem, ruchem, betonem, ale żadna ulica, żaden gwar, żadne nowe twarze nie były w stanie zagłuszyć wspomnień tamtej nocy, tamtego dotyku, smaku jego ust. Wracała do tego w chwilach ciszy, w świcie, który przychodził za wcześnie, w zapachu czarnej kawy, w przypadkowych spojrzeniach obcych mężczyzn, których oczy nie miały tej samej głębi. Nie miały w sobie Marka. Na stole w jej wynajętym pokoju leżała jego chustka, którą podał jej, gdy łzy cisnęły się do oczu przed odjazdem. Tkanina wciąż pachniała nim, ledwo uchwytnym aromatem mydła i letniego powietrza. Kalina przykładała ją czasem do twarzy, jakby próbując wydostać z niej echo czułości. Nie dzwonił. Ona też nie. Między nimi zawisła umowa zrobiona z ciszy i delikatnego strachu, że każde słowo może coś rozbić, że lepiej nosić to wszystko w sobie, jak tajemnicę, która nie potrzebuje nazw. Aż pewnego popołudnia, gdy liście zaczęły już żółknąć na drzewach, a świat pachniał początkiem jesieni, przyszła wiadomość. Zgubiłem ciszę bez ciebie. To wystarczyło. Kalina odpisała krótko, ale każde słowo było ciałem, oddechem i obietnicą. Wróć po nią. Spotkali się na stacji, bez fanfar, bez planów. Ona wyszła pierwsza z wagonu, nie szukając wzrokiem, ale wiedząc, że będzie tam. I był. Stał wśród ludzi, ale patrzył tylko na nią. Miał na sobie tę samą koszulę, w której dotykał jej wtedy, w ogrodzie. Czas nie zabrał niczego z jego spojrzenia. Podbiegła, a on objął ją tak, jakby nie było żadnej przerwy. Ich ciała znów złożyły się w jedność. Ramiona, szyje, biodra, oddechy. Jakby połączenie ich było naturalnym ruchem, a nie decyzją.
Myślałam, że odejdziesz, wyszeptała w jego szyję. Myślałem, że nie zasługuję, by zostać, odpowiedział. Zamilkli, ale to już nie była ta sama cisza. Usiedli na ławce przy alei obsadzonej klonami. Liście wirowały wokół nich, niesione przez powietrze gęste od wilgoci i napięcia. Kalina pochyliła się, dotknęła jego dłoni. Marek, ja nie chcę już szukać niczego. Mam wszystko, kiedy jesteś. Nawet jeśli to głupie, nawet jeśli niemożliwe. Spojrzał na nią poważnie, ale jego spojrzenie miało ciepło, które stapiało się z jej sercem. To nie jest głupie, Kalino. To jest rzadkie, czyste. Pocałował ją wtedy tak, jakby świat się kończył. Pocałował ją nie za to, kim była, ale za wszystko, co mogła być. Jego dłonie objęły jej twarz, a usta odnalazły jej usta z głębią, która nie znała czasu. Nie potrzebowali planów. Potrzebowali tylko siebie. Marek przyjeżdżał w każdy piątek. Zostawał do niedzieli. Kalina uczyła się, pracowała, tworzyła swoje życie, ale zawsze zostawiała mu przestrzeń. W jej łóżku, w jej kuchni, w jej oddechu. Wieczory spędzali jak ci, którzy już niczego nie muszą tłumaczyć. Jego dłoń zawsze odnajdywała jej talię z tą samą czułością. Jej usta zawsze smakowały jak cisza ogrodu. A kiedy pewnego wieczoru zapytał: Mogę zostać? Nie odpowiedziała. Tylko skinęła głową, bo w niej wszystko już było gotowe. I wtedy zrozumiała. To, czego naprawdę chciała spróbować przed wyjazdem, to nie była przygoda, ani zakazany dotyk. To była możliwość, by poczuć, że można należeć, nawet jeśli to nie miało żadnych reguł. Tylko jedno miało znaczenie, że znów był obok i że tym razem nie odszedł.